Dzień dobry, dzień dobry. Sezon podróżniczy dwa tysiące dwudziesty czwarty dwa tysiące dwudziesty piąty oficjalnie uważam za otwarty.
Teraz lot ma Agustin. Nie wiem, czy wam kiedykolwiek mówiłam, ale on się tak boi latać, że zawsze kiedy gdzieś lecimy, nawet takim dużym samolotem, to on mnie trzyma za rękę. Czajcie to? <laughs> Mnie trzyma za rękę. I teraz biedny poszedł na ten lot awionetką. Mam nadzieję, że będzie dobrze.
So what? 전부 맘대로 즐겨봐. 눈치 볼 거 전혀 없잖아. 사람들은 내게 말해 너는 달라 너무 달라 달라.
Thank you so much.
언제든지 call me all day. 들어봐 내 목소리.
How was it?
Very cool.
You were not scared?
Very, very, very. No, no, no. Very cool.
Ja w ogóle, wiecie, zabrałam swoją kamerę, swój aparat i z takim zamiarem, że pokażę Wam każdą sekundę lotu, e, wchodziłam do tej awionetki. Natomiast okazało się, że niestety, ale ze względów bezpieczeństwa nie mogę mieć ze sobą aparatu. Mogłam mieć tylko telefon. Mieliśmy fantastyczną panią pilot, która przez trzydzieści minut lotu opowiadała nam o tym, co widać w dole. Więc, e, zobaczyliśmy powstające już teraz kasyno, e, które ma być niedługo otwarte. Zobaczyliśmy wyspy, które wyglądają jak tutejsze Malediwy, więc w ogóle ja miałam takie puh, wiecie, nie spodziewałam się, że Ras Al Khaimah wygląda właśnie tak. E, My w ogóle jesteśmy z moim chłopakiem, jesteśmy taką parą, która zawsze lubi dużo wiedzieć, zawsze dużo pytamy, zawsze staramy się dowiedzieć jak najwięcej. No i tutaj macie tego najlepszy przykład. Proszę bardzo.
Okay, we have Arabic coffee, the name in Arabic, kahwa, and two dalla, and we have ceramic cups if you like.
Yes?
But uh, in Arabic people do like to drink in uh, the ceramic cups. And we have dates here also.
Yeah?
They like to eat dates with
Mm-hmm.
Ceramic cups. I will show.
So I guess it's quite traditional, isn't it?
Yeah, yeah. I will show you how to service Arabic coffee for people.
Fantastic.
First, this was closing and they will open. Just we will carry like this and we will brush. And we'll keep it little bit half. We cannot keep it full because it's not respect for some, for someone.
Yes? It's not respectful to have it full.
Yeah, because if you want more, you will just give me like this and I will give you more.
I see. And I have to take it with my right hand.
Yeah, yeah.
Jeżeli jesteście na tym kanale od jakiegoś czasu, to zapewne nie zaskoczę Was, kiedy powiem, że w Dubaju tej takiej tradycyjnej arabskości raczej nie zobaczycie. No chyba, że, tu, chyba, że pojedziecie na, nie wiem, Suk al-Bahar czy Suk Madinat, gdzie ta tradycyjna część Dubaju jest taka hmm, mocno turystyczna. <laughs> Natomiast kiedy jedziecie właśnie do Ras Al Khaimah czy do innych Emiratów, no to tam możecie zobaczyć tę prawdziwą kulturę.
Cut my teeth.
Okay.
I can take what I need to get by. Doesn't make it easy. The other piece of my heart moves slow.
Like, yeah, yeah.
Like this.
When you come,
And it means it I don't want.
Somewhere in the great unknown.
Okay.
okay, start there and give me.
When I return from the afterglow, will you carry me like I am
Okay.
Thank you so much.
gold?
Thank you.
Thank you. Have a good day.
There is a life I lead in this city.
So essentially, it's like a bike, but it costs much more.
Hurry to cut my teeth.
Because
I can take what I need to get by.
Mieliśmy takie szczęście, że tuż obok naszego hotelu jest plaża, a na tej plaży e, można albo pograć sobie w siatkę, albo sobie poleżeć, poopalać się na tej plaży, albo można skorzystać z, ze sportów wodnych.
So you're in a hurry. All, all orange. All orange. Because our company is, is orange. Okay, so oh sorry. Okay, this one.
No, no, no. Why is it
This this one for her maybe?
The medium.
Give me. Uh, this is I.
Small for her? Uh, for me, for me this is fine.
Ready? To jest chyba taki najlepszy prezent dla mojego chłopaka, bo pomimo tego, że tutaj leży moja deska, to ja nie planuję. To ja nie planuję za bardzo tego, żeby y, też tutaj wojować w morzu. Także on ma całe trzydzieści minut dla siebie. Z kolegami tyle nie miał. Ma dobrą dziewczynę, co?
Ostatnio mega polubił e, wakeboard. Nie wiem, czy kiedyś próbowaliście. Jeżeli nie, to zaraz Wam pokażę, e, jak to wygląda. Niesamowicie to polubił. No i właśnie chodził z kolegami, ale tam zazwyczaj każdy miał takie dziesięć piętnaście minut maksymalnie. A dzisiaj przyszliśmy tutaj trochę potrenować. Moja, y, moja deska tutaj leży, to ja mam chorobę morską, więc y, on dostaje, on dostaje mój czas.
I powiem Wam, że jeżeli na przykład mieszkacie w Dubaju, to to jest świetna opcja z prostego powodu, bo w Ras Al Khaimie i właśnie w innych Emiratach te atrakcje, które znajdziecie tutaj w Dubaju, tam są po prostu o wiele, o wiele, o wiele tańsze, natomiast jakość jest dokładnie taka sama. Więc yy, to taka rada dla tych <laughs> osób, które mieszkają tutaj w Dubaju, czy mieszkają, nie wiem, w Abu Dhabi na przykład, że poza dużymi aglomeracjami, poza dużymi miastami, te wszystkie atrakcje, te wszystkie sporty są o wiele, o wiele, o wiele tańsze. Więc wydaje mi się, że czasem nawet warto jest zapakować swój tyłek do samochodu na weekend, pojechać właśnie, wiecie, gdzieś dalej i wykorzystać ten czas na to, żeby się nauczyć jakiejś nowej umiejętności, jakiegoś nowego sportu, cokolwiek chcecie i naprawdę wasz portfel wam za to podziękuje. I słuchajcie, na koniec zostawiłam moją ulubioną atrakcję z całego tego tygo- tygodnia, z całego tego weekendu, przepraszam bardzo, e, którą była farma pereł. I serio, ja w ogóle nie wiedziałam, że takie miejsca istnieją. Wiedziałam o tym, że ten kraj um, miał zupełnie inny profil w przeszłości i rzeczywiście dużą częścią gdzieś tam tutejszej gospodarki było, były właśnie perły. Natomiast nie wiedziałam, że w dalszym ciągu istnieją takie miejsca jak farmy pereł. Ale to Wam pokażę, zamiast Wam tylko o tym opowiadać.
Bo jeszcze tak nie do końca wiemy sami, czego się tu spodziewać.
You, then you check the surface, the size, the color. That's how you grade a pearl. So it goes to A, B, and C.
Pobyt na farmie pereł był naszą ostatnią atrakcją i okazał się strzałem w dziesiątkę.
Because the rulers, they are from the same family. So that's why. Yes, actually. And to assemble like this uh, in the matching color and shape, it can take like three to four years. Yes. Why? Because every year you don't get the matching color, the matching shine. So you have to wait like three to four years to assemble this. Yes. Hello.
Rayan, Baba.
It's actually, if you spend more time in water, what happened?
Nie udało mi się uchwycić tego kamerą, więc dodaję teraz.
What happened to your fingers? It can wrinkle and it can cut easily.
Jeżeli jesteście ciekawi, to ta nakładka na palec jest wykonana z wielbłądziej skóry.
Just
Natomiast zatyczka na nos to kość z żółwia.
your husband today and your brother. Yes. See? Why you trust the one? Because you know this is the lifeline between you and the hollow. Yes.
На палец.
Try.
На палец что надо.
Okay. <laughs> You can stay maybe one to two minutes. You can collect some oysters from there. And I will wait for the sign. You know, when he's done, he will tuck the off.
Have put them here, right?
Yes. And you are done, you know. You should hold it with your left hand tightly and with your right hand make a sign.
Практически тест будет сейчас или нет?
Yes, so I will take you to the top.
Four months.
For four months, yes.
That's why they needed uh,
Actually, you know, they don't have the other resources. If you look at it is a boat. Uh, this is a traditional boat for many person. You can cover only half of it. Why you cannot cover the whole? This is called uh, baby oysters.
Perły mogą przetrwać w wodzie maksymalnie kilkanaście lat.
You see, there is. So she tried one, she didn't get. Now she'll do it again.
Okay. Let's see what they got.
That's how they get like
A jaka jest szansa na ich znalezienie? Na farmie pereł ta szansa to około sześćdziesiąt procent.
small pearl. Bigger you get smaller, you get the good quality, you get low quality, that's your luck.
Wiem, że Polska to jest ten region świata, w którym teraz będzie robiło się właśnie chłodno, szaro i buro. Wiem to, więc nie mówcie mi, że nie. <laughs> Natomiast tutaj jest zupełnie odwrotnie. Kiedy wy zaczynacie włączać kaloryfery, to my nagle wychodzimy na zewnątrz i zaczynamy normalne życie, zaczynamy podróże, zaczynamy wychodzić na plażę, zaczynamy gdzieś tam bawić się życiem, cieszyć się życiem. Więc zupełnie, zupełnie, zupełnie odwrotnie. I właśnie ta Ras Al Khaimah dla nas jest takim rozpoczęciem sezonu podróżniczego. A więc y, mam nadzieję, że ta krótka wycieczka właśnie gdzieś tam do drugiego Emiratu Wam się spodobała y, w tym filmie. Natomiast będzie więcej takich y, miejsc, do których chciałabym Was zabrać. Żałuję, że właśnie ostatnio Wam nie pokazałam, byliśmy w Abu Dhabi na meczu N B A. Nie wiem w ogóle, czy wiedzieliście, że w Abu Dhabi jest coś takiego jak mecze N B A raz w roku. Także też bardzo fajna sprawa. Mm. I już niedługo, bo w przyszłym tygodniu szykuje nam się wycieczka do Turcji. Także lecimy do Stambułu. Też byliśmy w Stambule trzy miesiące temu, dwa miesiące temu, jakoś tak. I lecimy ponownie. Więc ja się w ogóle cieszę, że tym razem dostałam rekomendację od jednej z dziewczyn, która mnie ogląda. Um, tak, tamtym razem robiliśmy wszystko trochę na chybił trafił. Natomiast tym razem po prostu już sobie spisałam, co warto zobaczyć, czego warto unikać. Wiecie, cały, um, cały, cały, cały przewodnik, mini przewodnik. Także e, myślę, że tam też wam zabio- was zabiorę. E, możecie się spodziewać kolejnego filmu, właśnie tego, tego typu vloga. Myślę za dwa trzy tygodnie. Także e, wtedy wjedzie na ten kanał wideo z Turcji. Tak jak mówię, dla nas to jest taki trochę początek sezonu, w którym zaczynamy żyć. <laughs> Więc przypuszczam, że na tym kanale też będzie troszeczkę więcej się działo niż do tej pory. Bo sorry, nie chciałam Was zanudzać i zabierać Was do galerii handlowych w trakcie lata, bo tam się toczyło nasze życie. Więc yy, zaczekałam sobie spokojnie na ten okres jesienno-zimowy, gdzie to Wy będziecie włączać kaloryfery i wracać do domu po pracy, bo będzie zimno, a my będziemy mogli trochę Wam pokazać, jak wygląda życie w Z E A, kiedy no rzeczywiście można się troszeczkę tym życiem pocieszyć na zewnątrz. Także yy, dobra, dziękuję Wam za dzisiejsze wideo. Mam nadzieję, że tego typu filmy również Wam się podobają. Mam nadzieję, że troszeczkę się też dowiedzieliście z tego filmu. Ja miałam olbrzymią frajdę bycia takim trochę reporterem w tym wszystkim, no bo umówmy się, że yy, nie nagrywałam za dużo siebie na tym wyjeździe, tylko bardziej to, co działo się dookoła. Także z tego powodu właśnie widzicie moją gadającą głowę teraz, żeby Wam troszeczkę przybliżyć to, co się działo. Okej, dobrze, dziękuję Wam bardzo za dzisiaj i widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia.